Cześć kochani, witajcie w kolejnym świątecznym odcinku na kanale Lubię Tworzyć. Przygotowałam dzisiaj dla Was coś specjalnego. Pokażę Wam, jak wykonać taką przepiękną gwiazdę. Gwiazdę, którą stworzyłam metodą origami. Metoda ta jest bardzo prosta, zresztą za chwilkę się o tym przekonacie. Co będzie nam potrzebne? Już pokazuję. Chwytamy za pierwszy kwadrat, składamy go po przekątnej. Teraz składamy go na pół w taki sposób. Wyrównujemy zagięcia, wszelkie możliwe. Rozkładamy. Teraz prawy i lewy kraniec naszego trójkąta składamy do góry, tak by ten bok stykał się ze środkową linią zagięcia. Widzicie? Wyrównuję zagięcie. Teraz to samo robię z lewym elementem. Kieruję go do góry. Wyrównuję zagięcie i prezentuje się to tak. Teraz chwytam sobie za ten fragment i odchylam go dokładnie tak. Widzicie? Było tak i złożyłam w taki sposób. To samo działanie robimy z lewej strony. Poprawiam zagięcie. Teraz wracamy do stanu pierwotnego. Górny fragment składamy na dół. Poprawiamy zagięcie.
Znowu wszystko rozwijamy. Wracamy znowu do trójkąta, dużego trójkąta. Składamy na pół. Układamy sobie tak. Teraz zobaczcie. W wyniku zagięć powstał nam tutaj mały trójkąt. Ten trójkąt. Tu jest zagięcie. I teraz ten kraniec składamy tak, aby znalazł się tutaj. Bo ta podstawa musi stykać się z widoczną tu linią zagięcia. Poprawiamy, rozwijamy, odwracamy na drugą stronę i to samo robimy z drugiej strony. Poprawiamy. Ten element rozwijamy. Dalej układamy kartkę tak, aby te skrzydełka, nazwijmy to, znajdowały się po stronie prawej. Teraz lewy fragment musimy schować do środka. Jak widzicie, powstały nam tutaj zagięcia, tutaj i tutaj, co znacznie ułatwi nam zadanie. Już pokazuję, jak należy to zrobić. Chowamy tę część, gdzie chwytamy w taki sposób, taki dziubek i składamy. Jeszcze raz może Wam to pokażę. Skupiamy się na tym trójkącie, który ma tutaj linię zagięcia. I uwaga. Chwytamy w taki sposób i chowamy do środka. Widzicie? Powstało nam coś takiego. Rozkładamy te skrzydełka, chwytamy za klej i klej nakładamy na jeden z tych trójkątów. Wel skrzydełek.
I łączymy z drugim skrzydełkiem, trójkątem. Dobra. To musimy pozostawić do wyschnięcia, ale zanim nam wyschnie, wkładamy palec, możecie włożyć też wykałaczkę, czy na przykład patyczek do szaszłyków i rozkładamy ten fragment z prawej strony i to samo robimy z lewej strony. Jeden moduł jest już gotowy. My potrzebujemy takich 8 łącznie. Ja już te moduły sobie wcześniej przygotowałam. Bierzemy sobie, odłożę je na bok, bierzemy sobie jeden z tych elementów, nanosimy klej na ten widoczny trójkąt, smarujemy, bierzemy drugi element i też ten trójkąt przykładamy. Składamy obie części i robimy to samo co wcześniej. Na trójkąt nakładamy klej, bierzemy kolejny fragment i scalamy. I tak robimy z kolejnymi częściami. Najlepiej też pozostawić to do wyschnięcia, aby te części wszystkie mogły się ze sobą dobrze scalić. Ja spróbuję rozłożyć je. I teraz tak, nakładam klej na trójkąt i stopniowo, ostrożnie rozwijam gwiazdę. Zaraz zobaczymy, czy nic się nie zepsuło, nie odkleiło. Scalam jednocześnie tutaj tę część. Muszę poprawić. Chyba nic się nie zepsuło. Dobrze. Wyrównuję wszystkie ramiona gwiazdy. Ok. Myślę, że się udało. Zobaczcie. Przepiękna. Gwiazda jest przepiękna. Możemy na środku przykleić coś. Ja mam koralik. Użyję kleju na gorąco.
Nałożę klej na środek i umieszczę tu perełkę. O, gotowe. Gwiazda już jest gotowa do wyeksponowania. Gwiazdka ciemnoniebieska, gwiazdka błękitna. Jeśli zdecydujecie się wykonać własne egzemplarze, to wyślijcie mi zdjęcia swoich dzieł na adres lubietworzyć@gmail.com. Zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, a jeśli spodobał Wam się ten filmik, to kliknijcie kciuka w górę i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!